Szanowni Państwo, bardzo ważna informacja. Z przyczyn technicznych transmisja meczu na żywo Igros Krasnobród Relaks Księżpol przeszedł na kanał Życie od Nowa, na mój kanał Życie od Nowa, ale macie ten film, tę relację dostępną na kanale InfoSport, na playliście. Wszystkie wydarzenia, playlista nosi taki tytuł, kanał InfoSport, to tam sobie zobaczycie i znajdziecie ten mecz, który został, no niestety, przekierowany <laughs> na inny kanał. To wszystko, to tyle. Jestem zmęczony. 3-1 wygrywa, 3-1 wygrywa Relaks, przepraszam, Igros Krasnobród. 3-1 wygrywa Igros Krasnobród. Mecz dostępny jest na playliście. Wszystkie wydarzenia na kanale InfoSport. Dlatego zapraszam, zapraszam, zapraszam tam do obejrzenia. Jestem zmęczony. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Reasumując, raz jeszcze, mecz Igros Krasnobród, Relaks Księżpol, który to Igros Krasnobród wygrał 3-1, jest dostępny na kanale InfoSport, na playlista. Wszystkie wydarzenia, tam znajdziecie ten mecz. Cześć, do zobaczenia, pozdrawiam, hej.